Mm, wszystko nie tak. Mm. Mm? Mm?
Ta, ta, ra, ta. A? Co robisz sam?
Narysowałem coś dziwnego. Teraz nie wiem, co to.
A jeśli przekręcimy tak?
Eureka! To genialne!
Dzięki za pochwałę, więc co to będzie?
Jak to? Nowy projekt! Chodź!
Cześć! Dzisiaj ożywimy pomysł Sama i zrobimy...
Tekturowy tor na kulki w stylu Among Us!
Mam jedną część, potrzebuję dwóch.
O nie, o nie! I co teraz? Już idę ją zrobić!
Spokojnie, poradzimy sobie. Teraz je sklejamy.
Uwielbiam taką magię!
Uważajcie z gorącym klejem. Powoli. No i proszę. Teraz dodamy trzecią część. Przyniesiesz mi linijkę?
Wow, urosłem trochę! <laughs>
Niedługo mnie przerośniesz. Wróćmy do naszego projektu. Odznaczamy pół centymetra po obu stronach i łączymy linią. Potem odcinamy nadmiar. Uwaga na ostre narzędzia! Poproście dorosłych o pomoc. Jeszcze jedno przycięcie. To jest wgłębienie w jednym ze schodków. Przykryjmy boki. Zrobimy to paskiem z tektury. Teraz owiniemy dookoła w ten sposób. Ta część jest gotowa. Teraz musimy zrobić...
O to ci chodzi? Już zrobiłem!
Majster sam w akcji! <laughs> Świetnie!
Jeszcze dwa kółka o średnicy półtora centymetra.
Dzięki, przyda nam się. Dajmy nieco kleju. I sklejmy dwie części w jedną. Teraz trochę kleju na krawędź. I pokrywamy papierem. Jeszcze coś.
Co takiego, Su? Nic mi nie przychodzi do głowy.
Spójrz, już jest gotowe. Zróbmy kilka więcej. Teraz połączymy je szpikulcem. Mechanizm będzie poruszał naszymi schodkami. Trzeba go dopracować. Prostokątna część idzie tu.
Czekaj! Uch, powinna być jeszcze jedna.
Pamiętam, wszystko jest pod kontrolą. Przykryjmy ściankami po obu stronach.
La ta ta. O nie! Przepraszam, to przez przypadek.
W porządku, przyda nam się do demonstracji. Gotowy?
Pewnie, pokaż!
Patrz! Hop, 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 hop. I hop.
To dopiero pierwszy etap. Dajcie łapkę, jeśli wam się podoba.
Schody ruchome będą tutaj. Proszę.
Gotowi na kolejny etap? To jedziemy! Co teraz robimy, Su?
Powiesz widzom, dlaczego projekt jest w stylu Among Us?
Bo to będzie stacja kosmiczna! Akcja gry dzieje się na podobnej.
Ale super! Widzę, że się przygotowałeś. Podaj mi proszę tamtą część.
Miała być krótsza. Kulka z niej nie spadnie?
Tu będzie część rozdzielająca, dlatego całość jest tak różna. Ten fragment prawie skończony. Zostało kilka części.
Czyli zrobiliśmy to z tekturowych pasków i drucików. Czaję.
Odcinamy nadmiar. Uważajcie i poproście dorosłego o pomoc.
Pora na test.
Test zakończony powodzeniem.
Ja przytrzymam. Ech, ale nie na długo. Trzeba czegoś solidniejszego.
Teraz zrobimy zjeżdżalnię dla kulek. Będzie przy okazji podtrzymywać całość.
Quadamatus Magicus! Zawsze chciałem to zrobić.
A teraz kolumna wspierająca.
<laughs>
Troszkę kleju i łączymy.
Bardziej w lewo, prawo, niżej.
Mhm.
Jest okej.
Teraz inne zjeżdżalnie. Otwory na kulki nie mogą być nad sobą.
Ale fajna! Chciałbym się przejechać, ale mógłbym utknąć. Tu jest otwór.
Wszystko pod kontrolą. Teraz szybciutki test. Jedziemy! Póki co wszystko idzie zgodnie z planem. Ponieważ mamy dwa tory, zróbmy spiralną zjeżdżalnię.
Zróbmy dużą spiralę.
Żaden problem, wkrótce będzie. Najpierw zrobimy to.
E, Su, na pewno dobrze je skleiłaś?
Tak, i mamy spiralną zjeżdżalnię, tak jak chciałeś.
O, czaję. Przyda się konkretny podjazd.
Tego właśnie nam trzeba. Połączmy te części.
Hmm, tutaj przydadzą się ścianki.
Dobry pomysł, zróbmy je. I obrocik, aż się w głowie kręci.
Mnie się kręci. Eee, eee.
Uff, gotowe, zróbmy kolejny test.
Icha! To działa!
Świetnie! Włóżmy szpikulce, przytrzymają spiralę.
Wow, całe trzy poziomy są super! Połączmy z resztą.
Okej, bierzemy na raz, dwa i trzy.
Dziwna ta część. Do czego ona jest?
To jedna z końcowych części. Będzie kilka zakrętów. A tu wstawimy małą ściankę.
Długo jeszcze.
Zróbmy test. Ekstra!
Ale kulki mogą stąd spaść. Naprawmy to.
Się robi. Dodajmy tu ściankę. Drugą musimy zgiąć i włożyć w zakręt.
Dajcie łapcie, widzowie! Wesprzyjmy Su!
<laughs> Weź, bo się zaczerwienię. Muszę się skupić na pracy. Chyba zrobione. Sprawdźmy, czy kulki będą swobodnie jeździć.
Rety kotlety, to działa! Skończone już?
Będzie jeszcze ukryty mechanizm, który też musimy zrobić.
Przydadzą się te kółka, a miałam je wyrzucać.
Nigdy nie mieliśmy zamiaru. Wszystko się przydaje. Przyda się też taka wykałaczka. I kolejna.
Do czego są nam potrzebne?
Uważaj, nie ostrzegłam cię w porę.
Dobrze, że są z tektury, a ja jestem szlamikiem.
Odłóżmy je na bok.
O, pomocy! Przykleiło się do mnie!
Nie ruszaj się i już. Ech, założę taśmę papierową i z drugiej strony.
Najwyższy czas na trening!
Fajnie, ale potrzebujemy tej gumki. Rozciągamy o tak. Musimy przykryć tę część, żeby nie rzucała się w oczy.
Dopilnuję, żeby nikt jej nie widział. Żadnego kręcenia! Poza wami. To tajemnica.
To kółko będzie wprawiać całość w ruch. Jeszcze zaklejamy? Gotowe.
Patrz, Su! Dzięki temu kulki będą jechały jak na ruchomych schodach.
Świetnie! Trochę przypomina taśmę produkcyjną.
A tu będą pracować astronauci. Nie mogę się doczekać dekorowania.
A ja twoich pomysłów sam.
Dlatego ci pomagam. Spodobają ci się.
Teraz przykrywamy mechanizm z boku. I od góry przynieś ostatnią część.
A do czego to? Wszystkie chyba są na miejscach.
Będzie prowadzić nasze kulki prosto na tor. Skończone! Sam możemy przejść do dekoracji. Jak myślisz, kto jest członkiem załogi, a kto impostorem?
Mm, ten. Mm, mm, nie. Ten! Wygląda podejrzanie.
Prowadź swoje śledztwo podczas dekorowania. Już!
Chwila. Patrz na to, Su!
Świetnie, Sam! Spójrzmy na całość w pełnej okazałości.
Astronauci gotowi?
Gotowi!
Operator gotowy?
Tak jest!
No to jedziemy! Podobało wam się? Dajcie łapcie i subskrybujcie nas!
Sam długo jeszcze? Ręka mnie boli.
Nie przestawaj! Pracujemy non-stop!
Ech, to chyba chwilę potrwa. Ech, widzimy się w następnym filmiku.
Pa, pa!